Robię content i mam pasję i ja w ogóle to jestem wspaniały w tym i dowożę i robię przejebane rzeczy.
O, naprawdę? A co takiego robisz?
No, jestem otwarty, wierzę w siebie, jestem bardzo charyzmatyczny, nie da się mnie zapomnieć. Co tam było jeszcze? Jakbyście mi dali cokolwiek do zrobienia, to bym to zrobił.
Niezły jesteś.
I, tak. Rozumiecie?
No.
No wujek Łuki zrobił przykładowy, typowy casting, nie? Że ludzie tacy przychodzą i mówią tak: cześć, ja bym chciała być influencerką, bo od zawsze się pasjonuję social mediami. Jestem w tym świetna, co prawda na razie się jeszcze nie wybiłam, ale to kwestia szczęścia i właśnie tutaj myślę, że to szczęście będzie mi sprzyjać. Dlatego chciałabym dostać tę szansę. Uwierzcie mi, że nie pożałujecie, jeżeli mnie weźmiecie. Jestem mega kontenciarą, pełną energii. Znajomi mi często mówią, że właśnie powinnam zostać influencerką, bo jestem mega zabawna. Opowiedzieć żart? Przychodzi baba do lekarza, a lekarz też baba.